Ewangelia czwartej niedzieli Adwentu roku C to opowiadanie ewangelisty Łukasza o nawiedzeniu Elżbiety przez Maryję. Niesie ona ze sobą głęboką, teologiczną i egzystencjalną treść. Dlaczego Maryja wyrusza do Elżbiety? O tym informuje nas kontekst tego fragmentu. To jest potwierdzenie wiary Maryi. Ona uwierzyła Bogu, uwierzyła Jego słowu, które zwiastował jej anioł Gabriel. Chociaż Maryja nie prosiła o potwierdzający znak, anioł sam powiedział jej o Elżbiecie i o jej obdarowaniu. Starsza kobieta poczęła dziecko, wydaje się to niemożliwe, ale przecież dla Boga nie ma nic niemożliwego. Bóg jest samym życiem i ma moc wzbudzić życie tam, gdzie ono jest po ludzku niemożliwe, tak jak to było w przypadku Abrahama i Sary. Jeśli sprawił cud, obdarowując starsze, bezpłodne osoby dzieckiem, to może to także uczynić wobec dziewicy nawet bez udziału mężczyzny. Historia narodzin Jezusa jest więc związana z dziejami Jana Chrzciciela i jego rodzicami, Zachariaszem i Elżbietą. A jednocześnie wiara Maryi tak bardzo koresponduje z wiarą Abrahama, który na głos Boga wyruszył w podróż wiary. A wiara ta dochodzi do pełni w nadziei jego oczekiwania. Maryja wyrusza więc z Galilei, a jej ziemią obiecaną jest teraz dla niej drugi człowiek. Dziewczyna z Nazaretu z pośpiechem udaje się więc do Elżbiety, aby podzielić się z nią swoją radością i być dla niej pomocą w tym ważnym czasie oczekiwania. Matka Jezusa przychodzi do domu Elżbiety i Zachariasza i ewangelista nie podaje nam nazwy miejsca, do którego udała się Maryja. Dopiero późniejsza tradycja chrześcijańska utożsamia miejsce nawiedzenia z Ain Karem, położonym 7 kilometrów od Jerozolimy. Dochodzi tu do wzruszającego spotkania dwóch kobiet, mających sobie przekazać wielkie tajemnice. Jedna poczęła w swej starości i ma porodzić proroka, druga poczęła za sprawą Ducha Świętego i ma zostać matką samego Zbawiciela. Dla ewangelisty ten opis nie jest jedynie prostą relacją z wydarzenia, ale głębokim teologicznym obrazem, który zakorzenia się w różnych wydarzeniach Pierwszego Przymierza.
Łukasz również poprzez użyte terminy wyraźnie nawiązuje tu do Septuaginty Biblii greckiej, przez co łączy historię Maryi z wcześniejszą drogą narodu wybranego. W momencie zwiastowania Duch Święty okrywa cieniem dziewicę Maryję, tak jak przybytek na pustyni. Gdy Maryja wita i pozdrawia Elżbietę, jej słowa wywołują silną reakcję w niej i w obecnym pod jej sercem małym dziecku. Jan podskakuje w łonie Elżbiety i niejako spotyka się po raz pierwszy z Jezusem w łonie Maryi, co przypomina Dawida tańczącego przed arką Pana. Tutaj wypełnia się obietnica dana Zachariaszowi dotycząca jego syna, który już w łonie swej matki zostanie napełniony Duchem Świętym. Na Elżbietę spłynął szczególny dar Boży, dzięki któremu rozpoznała obdarowanie Maryi. Wypowiedziała proroctwo i uczciła przyszłą misję jej syna. Maryja nie miała być czczona ze względu na nią samą, więc i Elżbieta, przemawiając do niej, równocześnie uczciła Jezusa. Błogosławiony jest owoc Twojego łona. Dokonuje się niezwykła komunikacja prorocka w Duchu Świętym, bo przecież Elżbieta nic nie wie o tajemnicy Maryi. Ale światło Ducha Świętego daje to poznanie, a ruch małego Jana dodatkowo to potwierdza. Maryja przybywa do Elżbiety jak nowa arka, która niesie w sobie Bożą obecność. Elżbieta reaguje, podobnie jak król Dawid, na wieść o przybyciu arki. Skądże mi to, że matka mojego Pana przychodzi do mnie? A Dawid w drugiej księdze Samuela mówi: jakże przyjdzie do mnie arka pańska? Arka Przymierza przebywała w domu Obed-Edoma 3 miesiące, podobnie Maryja w domu Elżbiety. Bóg nawiedza człowieka także poprzez drugiego człowieka. O Bożym nawiedzeniu będzie śpiewał Zachariasz, wskazując, że Bóg nawiedza swój lud, obdarowując go zbawieniem i Zbawicielem. Wędrówka Maryi do Elżbiety objawia jej wielką wiarę w Boże obietnice. Elżbieta sławi wiarę Maryi, która podobnie jak Abraham uwierzyła w moc Boga, który czyni rzeczy niemożliwe. Pochwała wiary Maryi jest jednak wyrażona w trzeciej osobie liczby pojedynczej. Błogosławiona, czyli szczęśliwa jest ta, która uwierzyła, że spełnią się słowa powiedziane do niej od Pana. To zaproszenie dla każdego z nas. Przyjęcie Słowa Bożego z wiarą czyni nasze życie szczęśliwym, pełnym, otwiera nowe perspektywy, nowości życia, tak jak to się dokonało w historii Abrahama, Maryi i wielu innych bohaterów biblijnej historii.
Wiara Maryi wyraża się praktycznie w miłości, w pomocy drugiemu człowiekowi. Spotkanie Maryi z Elżbietą zaowocowało cudownym doświadczeniem wylania się Ducha Świętego, wielką radością obu pełnych łaski i życia kobiet. Jedna dla drugiej stała się potwierdzeniem Bożego obdarowania. Jakie są moje nawiedzenia, moje spotkania z ludźmi? Czy niosę im Boga jak Maryja? Czy otwieram się na Jego przyjęcie jak Elżbieta? Scena nawiedzenia uczy nas również spotkania, przyjaźni, wzajemnego umocnienia, dzielenia się Bożą obecnością, a także ludzką bliskością, czułością i pokojem. Boża obecność może stać się bliska tam, gdzie człowiek nawiedza i przyjmuje drugiego człowieka.